No i co? Odebraliśmy bagaże. Pieski nas obwąchały. Przy Wioli trochę. No nie myła się długo.
No, właśnie tak spojrzał taki zdegustowany trochę ser.
No. No i dalej udaliśmy się do naszego pierwszego hosta. Był nim niejaki Song.
Swerfy.
Mam w ogóle takie pierwsze wrażenie w ogóle. Jak wyszliśmy z samolotu, to wszyscy tacy mega mili. Wiola zgubiła paszport. Powiedziała mi, że ma pilnować, po czym wstała, bo nadjechał autobus. Paszport został na przystanku.
Jesteśmy w Australii. Jesteśmy tu od 14. Ludzie ostrzegali, że jest mega drogo, a nie jest tak drogo. Dzisiaj zjadłem na przykład obiad za 2 złote.
Ski.
A ponoć to nie był najtańszy sklep, był tani sklep, ale nie najtańszy. Kupiłem sobie takie w puszce już gotowe spaghetti za 75 centów.
Tak.
6 bułek za chyba $1,75.
Ja kupiłam za 5 zł 3 litry soku.
Strasznie droga komunikacja miejska była chyba. Płaciliśmy 10 dolarów za dwa bilety. I doszliśmy potem supermarket, zrobiliśmy sobie zakupy. I sobie siedzimy, pijemy sobie sok, ja sobie jem chleb z takim spaghetti w puszce.
I ogólnie dało się zrobić tanie zakupy, naprawdę nie wydaliśmy wtedy dużo.
No i przyszedł Song. Viola wchodzi do jego domu i patrzy. O, pomarańcze, ja, uuu.
Był nawet trochę zdziwiony, że tak reaguje, dla niego to była codzienność, ale później przyznał się, że tak samo reagował na śnieg.
I mijaliśmy drzewko z cytrynami i z mandarynkami.
Były drzewko z cytrynami i z mandarynką. Komunikacja miejska i w ogóle publiczna bardzo droga. Zapłaciłem za bilet 5 dolarów. Teraz idziemy pozrywać te przynoszą wózki zamiast je odkładać na miejsce.
Graliśmy na gitarze, zrobiliśmy pranie.
Jeszcze to jest dowód. Biegłem już na ten samolot, bo przez Wiolę prawie się spóźniliśmy na samolot z Turcji do Emiratów, bo ta dziewczyna biegła w skarpetkach bez butów i oczywiście nie wydrukowała sobie wizy.
Biegłam bez skarpetek. Znaczy nie, w skarpetkach.
Biegniemy sobie tam na ten nasz gate, a tam alarm i wszystkich wyrzucili. Dzisiaj na przykład zostawiła paszport, nie wiem, jakby do domu wróciła.
Co było w Adelaide?
Pranie ręczne u pani Chris.
Tak?
Mhm. I to też nam mokło później. Ja ci prałam gatki nawet. No, widzisz? Pojechaliśmy na siłownię z nim, to znaczy my właśnie wtedy sobie krążyliśmy i oglądaliśmy te wszystkie polanki, szukaliśmy węży.
Tak. I się oswajaliśmy właśnie z mitami, które słyszeliśmy w Australii, więc wszędzie szukaliśmy węży, których tam nie było właśnie.
Ale nie było. Krokodyla też, choć była woda.
Więc było
Chociaż tak trochę coś tam brzęczało.
No i
I wróciliśmy do domku.
jedliśmy.
Zjedliśmy jakieś azjatyckie jedzonko, które Swarfi nam przygotował. To było bardzo miłe. Słuchaliśmy muzyki, graliśmy na gitarze, rozmawialiśmy, śmieliśmy się. Ogólnie naprawdę milutko.
Graliśmy, ja grałem.
No przede wszystkim ty, on trochę też. Ja akurat wtedy nie szło mi, no.
Co można znaleźć w Australii?
Można znaleźć też pomarańcze.
Później pokażemy całe drzewko.
Znaleźliśmy jeszcze taką puszkę z alkoholem. Leżała sobie na ulicy. Na podłodze leży zestaw KFC. Patrzymy, czy ktoś się po niego schyli. Jak nie, to jak będziemy wracać, to jest nasz. Uwaga, chwila prawdy. Bo jednak jest coś wypite, ale są frytki. Są kurczaki. Znalezione na ulicy, przypominam.
A to jest tam?
Jest burger.
Bo znaleźliśmy pornosy. Potem znaleźliśmy jakąś puszkę z piwem. Nie, z jakimś alkoholem zamkniętą. Sobie leżała na środku ulicy, nie wiem, czy pamiętasz.
Pamiętam. W parku?
Znaleźliśmy zestaw z KFC, który był właściwie pełny. Było tam takie, nie wiem, to był jakiś kluski, jakiś tam sos z czymś pływało. No i wzięliśmy to, co było złą decyzją, bo zalało to dokument. Nie wiem, paszport ci zalało? Zalało to wizę turecką i paszport.
Trochę. Lekko paszport.
Ola, masz kupę na twarzy.
Mam kupę na twarzy.
Masz kupę na twarzy.
Aha, cudownie.
Od papugi, <laughs> naprawdę.
Daj mi chusteczkę, brudną, wszystko jedno jaką.
Ale mam...
Idę sobie smutna i zmęczona i ona jeszcze na mnie.
Z Wioli spadła manna z nieba, a mianowicie jakiś ptak ją obsrał.
Niestety po prostu nie dość, że to był mój kiepski jakiś dzień samopoczuciowy, to jeszcze na dodatek ona postanowiła mnie tym urządzić. I co gorsze, oczywiście za chwilkę patrzę i jest obiektyw skierowany w moją twarz, pomimo tego, że wcześniej leżał w futerale grzecznie, także ogólnie na tych wszystkich ujęciach wyglądam po prostu tragicznie, ale to trudno.
Jesteśmy w Perth, tym razem na wschodzie, wylotówkę już w stronę Adelaide i Melbourne. Musieliśmy się tu dostać 26 km, przejechać 14 przystanków pociągiem i 18 przystanków autobusem, ale Viola źle policzyła przystanki i musieliśmy się wracać 5 km. Znaleźli jedzenie na drzewach. Na przykład dzisiaj znalazłem mandarynki na drzewach i pomarańcze. Ludzie jak sadzą na swoich sadach, to podobno oni to sadzą tak, żeby ładnie wyglądało i tego nie jedzą. Więc raczej nikt z was nie okrzyczy, że jecie z czyjegoś sadu.
Bread.
Brat nie miał palca u ręki. A oprócz tego on nie miał żadnych wad.
A może więcej?
Może więcej. Może dwóch palców. Miło to było.
Był taki, nie wiem, ja się strasznie go krępowałam, bo był moim zdaniem taki bardzo...
Odważny. Taki w sensie towarzyski.
Tak, ale tak dobrze żył ogólnie. Nie wiem, jak my czekaliśmy na niego, to zanim go poznaliśmy, no to...
Świetne uczucie, wiesz, dzwonisz, brak sygnału, brak sygnału, brak sygnału.
Tak.
Oczywiście deszcz i sobie myślisz, o kurwa.
No, dokładnie, ale za chwilę po prostu nam się wyłonił. No i właśnie, wrócił z biegania, bez koszulki, umięśniony i taki wysportowany, no i tak poczułam, o matko, dobra. No i później już tak Kobieta. No i później już tak się jakoś krępowałam bardzo, ale był ogólnie bardzo miły, tylko no ja jakoś tak nie złapałam wspólnego języka przynajmniej przez większość czasu. Ale poczęstował nas jakimś puddingiem na mleku kokosowym. No taki eko, trochę zdrowy i taki.
A, no.
To jest dzielnica opuszczonych domów. Oczywiście nie wiem, czy wszystkie są opuszczone, ale chyba tak.
Brat mówi, no ja właśnie byłem biegać i przed chwilą widziałem kangura.
No to uznaliśmy, że my też pójdziemy pobiegać, albo przynajmniej ruszymy w tamtą stronę.
No i, ale nie spotkaliśmy kangura.
Jesteśmy w Parku Narodowym. Pada deszcz. Siedzi słońce. Będzie tęcza.
Ja wam coś pokażę. Albo tak to pokażę. Patrzcie. Już. To jest nasz pokój. Już spakowani. Pstyk. Tu jest sypialnia i pokój Brada. Tu jest kibel i łazienka. O. Tu jest pralnia. Tu jest ogród.
No i wróciłem do Wioli, która powiedziała mi, napisałem już SMS-a, no kiedy będziesz, bo tu nas zapraszają na wino, a ja powiedziałem, że pójdę tam, jak ty wrócisz. No i oczywiście powiedziałem, że będę za niedługo. No i Wiola już oczywiście 15, tak co 15 minut, kiedy będziesz, kiedy będziesz. No a potem mi się jeszcze autobus spóźnił, więc musiałem wracać pieszo. No i kolejny freeganizm, sobie przyniosłem 3 pomidory. Wróciłem, faktycznie była impreza, poznałem Francuskę, która była feministką, chodziła bez stanika i nie goliła nóg. Nie wiem, czy miała więcej wad. Ej, jeszcze była gruba.
Fajna była.
Która oczywiście na mnie czekała, czekała na mnie, a jak przyszedłem, to...
No
Nie, bo ja już śpię.
bo ile można czekać na mężczyznę? Poszłam spać. A w ogóle wcale nie miałam ochoty na wino i na integrację, bo jak wspominałam wcześniej, wstydziłam się pana Brada.
Brada. Ale kolejnego dnia...
Była impreza.
Ja byłam straszną introwertyczką, jak tutaj przyszłam. W ogóle brat jest bardzo taki przystojny i w ogóle, ale onieśmielał mnie strasznie i byłam skrępowana. Powiedziałam wczoraj do Krzyśka, dajcie wino introwertyczce, a introwertyczka się rozkręci, no i się rozkręciłam, było super.
Najlepsze imprezy są w kuchni. No a my siedzieliśmy w pokoju, mówię do Wioli, no chodźmy, chodźmy, Viola nie chciała.
Powiedziałam, żeby Krzysiek zrobił sobie zupkę i wtedy pójdziemy do kuchni. Czy mamy ochotę na piwo, wino, alkohol.
No, na alkohol. No i dostaliśmy trochę po piwie, tu też jest wino. Mają taki 5-litrowy kranik jest, no i to kosztuje 10 dolców, czyli 3 dychy, czyli w sumie całkiem tanio. Zaczęliśmy tańczyć, no i Pete wziął te wino i zaczął polewać każdemu tak po prostu z gwinta. No i w sumie skończył, a ta jedna dziewczyna mówi, no a tu goście, pokazał na nas. No i Viola nie chciała oczywiście, a no, ja chciałem.
Właśnie przyszedł brat i daliśmy mu laurkę.
Ale ojkę.
Zrobiliśmy śliczną laurkę. Postawił ją nad łóżkiem swoim i to było takie słodkie, urocze i przytulił nas.
No. Viola siedziała i gadała z taką francuską, co nie goli nóg i chodzi bez stanika, ona też bez stanika chodziła, introwertyczka.
No i super. Ciekawe i wygodnie.
No i graliśmy w Zośkę.
Ciepło było. No tak przez 2-3 godziny. Jeszcze sprawa, że w środku imprezy, gdzieś tak około północy właśnie przyszedł ten sąsiad, to on miał ten warsztat samochodowy.
Ten Pete. Aha, no.
On już był starszy, on mówi, że się zbliża do 40, brat żartował, że już powinien umrzeć. Przyszedł ze swoją żoną i z małą córeczką, ona miała, nie wiem, z 10 lat mniej więcej. I kurczę, o północy wbili się nam na imprezę i to jeszcze z dzieckiem. To dziecko było zmęczone i śpiące. Krzysiek ją zaprowadził do łóżeczka, żeby się położyła i tak to było fajne.
Byłem dobrym tatusiem.
No, to było takie słodkie. Blisko tej drugiej, gdzie zaraz poszliśmy, przyszedł kolega brata do tego,
Ja spałem.
tak, do tego warsztatu samochodowego. No i wiadomo, że tam było, pachniało tą nielegalną substancją.
Tak?
I właśnie on zażartował, że policja, policja. No i ten właśnie właściciel tego warsztatu był strasznie spanikowany i właśnie brat go uspokoił, że nie, to mój przyjaciel, on sobie tylko żartuje, ale no i on niby zrozumiał, że żartuje, ale cały czas go pytał, no to jaki jest twój zawód, ale powiedz mi, jaki jest twój zawód, naprawdę, powiedz mi, jaki jest twój zawód. On tak kilka razy. Także jak już później, no już później było spoko, że spanikował.
No tylko najlepsze jest to, że oni się znali, bo nie wiem, czy oni się znali wcześniej, czy nie, bo no właśnie, oni już byli tutaj.
No. A, no tak, na imprezie się bawili wszyscy, tak.
No. Pogoda jest w kratkę, teraz mi pada chyba znowu.
No, jest taka ciężka pogoda. Często pada i to tak mocno przez jakieś kilka minut, później się przejaśnia.
A jeszcze jest taki problem, że tu jest zima. No i nie chodzi o pogodę, tylko że się robi szybko ciemno.
Szybko ciemno.
Tak około 18, w pół do siódmej już jest ciemno.